Crazy Warum. Here Canyon, Red Valley Canyon.
Okej, jakiś szalony pan nas zaczepił w środku lasu w górach. Kazał nam wsiadać na swój motocykl. No i dzisiaj znowu pobudka o 5 rano i idę zaliczyć ostatni wschód słońca, już w sumie taki trochę spóźniony, ale na balony chyba zdążę. Niebo jest niesamowite, jest tak ładnie. Jeszcze Wam pokażę tutaj naprzeciwko naszego hotelu, tam jest nasz hotel, nazywa się Arch Palace, z którego się już wymeldowujemy za chwilę. Natomiast tutaj naprzeciwko hotelu jest taka knajpka, która była naszą ulubioną, także chyba Wam polecam. Nazywa się Organic Wine coś tam, Organic Wine House chyba. Ale bardzo fajny klimat mają. Tam widzicie taką dziurę w tej jaskini. To była nasza miejscówka właśnie. Okej, w związku z tym, że spacer w te dzicze zająłby mi pół godziny, to dzisiaj pozwoliłam sobie na szaleństwo pod tytułem taksówka. Pan mnie chyba oszukał, bo powiedział, że fixed price 20 lira, co jest mniej więcej 2 euro. Wydaje mi się, że to bardzo dużo jak na Turcję, ale niech mu już będzie. Natomiast widoczek jest całkiem przyjemny, słuchajcie, zaraz Wam pokażę. Kapadocja wielu osobom kojarzy się jedynie z balonami. I faktycznie jest to widowisko warte budzenia się o 4 rano, ale o tym już było. Dzisiaj chcę Wam pokazać, co poza lotem czy obserwowaniem balonów można robić w tym niesamowitym miejscu i za co ja osobiście Kapadocję pokochałam. Zadzieram kiece i lecimy do Turcji.
Dzień rozpoczął się pięknym wschodem słońca, a teraz czas na hiking i odkrywanie magicznej okolicy. Wybieramy się na hike Red Valley i Rose Valley i w międzyczasie jeszcze sunset chcemy tam w tych okolicach zaliczyć i później spróbować wrócić autobusem, ewentualnie taksówką do naszego miasteczka. Tu już takie rosną winorośla jakieś karłowate wokół mnie, a tam już widać takie różowe skały za mną, więc myślę, że to mniej więcej w tamtym kierunku właśnie zmierzamy. Bo tutaj chyba rosną pomidorki. U nas się mawiało, że to na dziorgę się idzie. Słyszałam też wersję, że na splewki. A jak u was się, Marta, mówiło, jak się szło kraść owoce od sąsiadów w dzieciństwie? Macie jakieś słowo?
U nas się chodziło i dalej chodzi na szabry.
Na szabry. No to na szabry i dziorgę chodzimy i właśnie zrywamy pomidory nielegalnie w Turcji, co by na drogę coś mieć i zjeść. Tylko cicho. Zaczyna się robić bardzo ładnie wokół. Także chyba zmierzamy w dobrą stronę. Pan z hotelu stwierdził, że to jest jego ulubiona trasa w ogóle w okolicy, także no, zaufałam mu, co miałam zrobić. Ładnie jest, no. Na razie jest ładnie, może będzie jeszcze ładniej, zobaczymy. Red Valley i Rose Valley, a więc Czerwona i Różowa Dolina, to niewątpliwie jedno z najpiękniejszych miejsc w Kapadocji i warto zaplanować sobie co najmniej pół dnia na taki hike spacer. Trasa jest bardzo ciekawa. Poruszamy się na różnych wysokościach. Raz jesteśmy na szczytach gór i podziwiamy wszystko z wysokości, a za chwilę lądujemy w korytarzach między skałami. No i te kolory. Widoki są tutaj zjawiskowe. Bardzo tu świeci, więc nie wiem, czy będzie widać, ale tam jest flaga Turcji. Tam w tych okolicach mieszkamy i tam dzisiaj zaliczyłyśmy wschód słońca. Natomiast ten cypelek tam na tej górze to jest ten castle z wczoraj i to miasteczko, które zrobiłyśmy wczoraj. Także chyba dużo chodzimy. Tutaj jest kolejny viewpoint znaleziony na Maps.me, które zawsze tak mocno polecam. A tam jest chyba kościół. Tam.
Wygląda jak kościół. Trasa z Goreme, a więc centralnego miasteczka w Kapadocji w okolice Red Valley, to około 5 km. Nam ten hike zajął prawie cały dzień, ale pozwoliłyśmy sobie na przystanki i mnóstwo zdjęć. No i miałyśmy też w tych górach kilka przygód. I dochodzimy do, teoretycznie, jak mówi mapa, kawiarni. Czy to jest kawiarnia, czy nie jest, to się okaże za moment. Doszliśmy do tak zwanej kawiarni. Kawiarnia wygląda tak. Także jest mało kawiarnianiowa. Tam Marta sprzedaje sok, a tam z tyłu pan w tym samochodzie ma home office i fotografię sobie tam obrabia w komputerze po prostu.
Życzą sobie Państwo soczek z grejpfruta, soczek z granata?
Marta znalazła pracę i zostaje w Turcji. Pozdrawiamy rodzinę Marty. You are making videos here?
Yes, yes.
To tak wyglądają buty, jak się chodzi po Red Valley i w okolicy. I w środku lasu nagle między tymi skałami się pojawia budynek, który ponoć jest kościołem też. Okej, jakiś szalony pan nas zaczepił w środku lasu w górach. Kazał nam wsiadać na swój motocykl i idzie nam pokazać jakiś super ekstra stary kościół. Zobaczymy, ale jazda na motorze była dość ekstremalna.
Crazy warum?
Jesus Christ!
Here canyon, Red Valley Canyon.
Okay.
This here normally, here Zindanönü Valley, Meskender Valley, normally.
Okay.
Very old years. This tourism start here names Red Valley.
Okay.
Gel.
Ooh, can I do it with the camera? Oh, I don't know about that.
No problem, no problem, no problem. Very slow.
Okay, thank you.
Come, come.
Come, come, come. Normally horse, donkey, man, you know, everything different, different. You, normal size, this size. Normal size.
Okay.
Here many rain, many erosion. Come down, come down, come down. Here, this up, this down. You know, this here eat, horse, donkey, different. You, this here closed, just here eat.
Okay.
Another different, no go. Okay.
Okay.
Hadi shall go.
That's huge. Ooh, it's so dark.
Here name's Red Valley.
Okay. Beautiful. How old is this? How old is the church?
My?
The church.
I don't know. I don't know.
Okay.
Very old. You know, very old.
Yeah.
How many years, how many old? I don't know.
Weszliśmy na szczyt tego kościoła. Było to najbardziej ekstremalna <laughs> wspinaczka w moim życiu chyba, ale pan pomagał. I doszliśmy na sam szczyt, gdzie jest taka panorama. A to jest Red Valley słynny. Tak więc udało nam się dojść. Right, my friend?
Yes, very nice.
Yes. What's your name, crazy guy?
Farouk.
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 Farouk. And you are a guide here or something, no?
Yes, old valley here guide.
Okay.
Many tourists walking. Another cafe, Rose Valley Cafe.
Okay.
Here, very popular.
And you are from here originally?
Originally.
Okay, your family also?
Near, yes, family, everything people. Originally, here near Çavuşin village.
Okay.
Village.
That's nice. We will go there too.
<laughs> A friend here, Polish.
Ah, yeah? You have friends?
Yes, many, yes, camp, tent camp.
Ah, okay.
Yeah, Ukraine.
Mm-hmm. You can speak Polish too, no?
No, not too much here. Little bit.
Say something.
Yes. <laughs>
Say something, come on.
No, dzień dobry, dobry dzień, ja się ma się, you know.
Very good, bardzo dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze.
<laughs> Thank you. Przeżyłyśmy przygody z panem na motocyklu. Na szczęście nic nam się nie stało, nikomu się nic nie stało, jemu też nie. Chyba się nacieszył bardzo tym, że ja byłam w sukience i mógł mnie popychać za pupę po tym kościele. Ale poopowiadał nam fajne historie i w sumie całkiem spoko. Marta stwierdziła, że jest podobny do Dylana z Beverly Hills. Dla mnie natomiast przypominał bardziej wilka z Wilka i Zająca. Ale anyway, dotarłyśmy do miejsca, gdzie chciałyśmy dotrzeć i będziemy oglądać ostatni sunset w Kapadocja. I rozładowuje mi się telefon, więc nie wiem, czy mi się uda go nagrać, ale tak żegnamy się z Kapadocja już i jutro lecimy do Bodrum nad morze. A wy zasubskrybujcie, co byście to Bodrum zobaczyli, oczywiście tak.
Jeszcze na koniec moje ulubione klimaty, bo jak gdziekolwiek podróżuję, to uwielbiam odwiedzać cmentarze. I właśnie na taki trafiłam chyba.